Cześć wszystkim, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z Sąsiadów z Piekła Rodem. Zrobiliście naprawdę niezłą robotę pod ostatnim odcinkiem, tak więc myślę, że będziemy sobie póki co kontynuować serię i zobaczymy, jak to wszystko dalej się potoczy. W dzisiejszym odcinku zaczynamy od moda na sport. Niestety, myślałem, że włączyłem nagrywanie, ale tego nie zrobiłem i zacząłem to ogarniać, przechodzić w ramach odcinka, a później się ogarnąłem, że OBS jest niewystartowany. Także moda na sport, moi drodzy. Sąsiad postanowił zrobić coś ze swoim piwnym brzuchalem. Oczywiście w swoim stylu próbuje wszystkiego naraz. Od podnoszenia ciężarów przez jogę, po skoki na trampolinie. Wszystko po to, by jak najszybciej stracić kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt zbędnych kilogramów. Tyle że Woody jest już w pobliżu i wielkie plany sąsiada znów stoją pod znakiem zapytania. Mamy wynik 27 260, taki udało mi się osiągnąć poprzednim razem. No i dobra, ja wiem już, co mam robić. Także w międzyczasie będę wam opowiadać to, co się dzieje. Mam tutaj parę przedmiotów, które możemy oczywiście na start zebrać. Sąsiad ma swoją klasyczną rutynę. Zbieramy wszystko, co możemy. Tutaj w apteczce mamy sterydy. W ogóle <laughs> zobaczcie tutaj, sąsiad swoją mordkę wkleił zamiast twarzy jakiegoś kulturysty, co jest dla mnie w ogóle jakimś nieporozumieniem. Mamy tutaj do zebrania klucz hydrauliczny lub coś w tym stylu, jakieś szczypca i sprężyna. Okej, z grubsza to tyle. Moglibyśmy tutaj częściowo już pranki porobić, ale chyba nie ma sensu. Idziemy do psa. On teraz będzie ćwiczyć jogę. W tym pokoju biedny Chili jest, jego papuga, która niestety chyba została zabita po ostatnim odcinku. Okej, mamy przewód i teraz tak, sąsiad, sąsiad, sąsiad. Dobra, wracamy na dół i przejdziemy sobie tędy, bo on teraz idzie na rowerek, tak? No tak, zgadza się. On idzie na rowerek, później będzie chyba szejka sobie robić i pójdzie na dół do piwnicy podnosić ciężary. Mamy tu jeszcze trochę pola do popisu. W ogóle nowe pomieszczenie, piwnica i jego pokój, sypialnia, coś w tym stylu. Dobra, sprężyna, myślę, że jak najbardziej nada się tutaj. Tutaj co mamy? Książka o węzłach, ok, i piłę mamy. Bardzo dobrze. I teraz tak, książka z węzłami. Myślę, że jak najbardziej nada się zamiast książki do jogi. Ależ się poci dla nas siłacz. Dobra, sąsiad w ogóle gra w sąsiadów z Piekła Rodem. Sterydy dajemy zamiast jedzonko dla rybek. Biedny Pepper, no zobaczcie, no musiał go uśmiercić. Chyba nie zdążymy już ogarnąć, a on jeszcze skakanka. To w sumie dawajcie. Damy radę chyba.
Okej. On ze skakanki pójdzie na górę, to możemy iść tutaj. Tutaj chyba wrotkę trzeba było postawić. Tak, idzie ćwiczyć jogę. No a my schodzimy teraz na dół z wszystkim, co mamy i kończymy prankować go w tym miejscu. Tutaj kulki. Zawiązujemy mu skakankę. Przenosimy się do piwnicy. Wziął książkę do jogi. Jeszcze nakarmi rybki. To będzie śmieszne nawet. <laughs> Dobra, kabelek do kałuży podpięty. No jeszcze piłą trzeba tylko sztangę przeciąć. I wskakujemy do szafy, oglądamy to, co sąsiad z sobą uczyni. Dobra, będzie próbować zrobić z siebie węzeł. <laughs> Śmiechom, słuchajcie, nie było końca. W ogóle nie zwróciłem uwagi, ale ryba to mu nie zmalała. Cały czas jest taka wielka po tych sterydach. <laughs> Dobra, mamy trampolinę. Pięknie. KO. No, na rowerku też za daleko nie zajechał. I bardzo dobrze. Zobaczmy, jak teraz wyjdzie akcja z wrotką. W ogóle ten pies na niego nawet nie reaguje. Nie wiem, czy tam przy nim trzeba się skradać, czy nie. A, teraz zareagował. Spoko. <laughs> Nauczy się zamykać okno w kuchni. No i idzie do piwnicy, słuchajcie, poćwiczyć na gumach. Bardzo dobrze. W ogóle zastanawiam się, bo on cały czas chodzi z zamkniętymi oczami. Oczyma. <laughs> Gleba, gleba, gleba. Chciałem sobie screena zrobić, ale trochę mi nie wyszło. Na nagraniu sobie zrobię. Drzwi się już nam otworzyły, ponieważ pula pranków została osiągnięta, podstawowa. No ale zobaczymy jeszcze to. Świetnie. Teraz co najwyżej możesz sobie potańczyć na tych sztangach. No, zostały kulki, skakanka.
Nie, słabo się zaplątał. Myślałem, że będzie całkiem związany, a trudno. Mamy zaliczony, słuchajcie, odcineczek kolejny. I w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie tradycyjnie trzy odcinki. Trzy odcinki sezonu. No i mam trochę lepszy wynik chyba nawet. Spoko. Dobra, to lecimy dalej. Wielkie pranie. Dzisiaj sąsiad urządza wielkie pranie. Najwyższy czas odświeżyć brudną bieliznę. Zanim jednak wyprane ubrania trafią do szafy, trzeba je jeszcze wysuszyć i wyprasować. Ale znając Woody'ego, sąsiada czeka o wiele więcej roboty. Czy ja słyszę gołębia? Ciekawe. Dobra, zbieramy coś, co tutaj mamy. A co tutaj mamy? Kulki znowu. Pewna monotonia się wkrada. Lecimy po klucz hydrauliczny. Tu chyba jakąś butelkę też można by było zgarnąć. A jak? Lecimy teraz do szafy, bo on leci do pralki. Chciałbym zdążyć się schować. Szybko, Woody, szybko, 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 szybko. No nie. Zrestartujmy. Czyli lecimy na dół od razu do piwnicy. Później sobie z tej szafki zgarniemy. W sumie to powinniśmy zdążyć teraz. Nie zdążymy. W ostatniej chwili. Teraz zdążymy. Co on tutaj robi? Pewnie będzie można tutaj prądem go znów potraktować. Zobaczmy, co mamy w koszu. Czemu ja się skradam? No oczywiście, że prąd. Teraz idzie prasować. Gdzie on prasuje? Na górze, u siebie w pokoju prasuje, okej. Dobra, to z łazienki bierzemy rzeczy. Tutaj jakieś resztki po peperze są. Mhm. Tani sikacz, okej. Gdzie nakarmić rybki. To my moglibyśmy na szybkości wejść tutaj, schować się pod łóżko. Uff. Dobra, prasuj te swoje rzeczy. Szpatułka, okej. A to co to jest? Karma dla ptaków. No tak, właśnie. Resztki po peperze zostały, biednej papudze.
Nie możemy tych nasion tutaj rozstawić nigdzie? Morda już idzie prasować. No powiem wam, że ciekawe. Jakbyśmy mieli to zrobić? No dobra, załóżmy, że... No okej. No ale coś jeszcze z żelazkiem trzeba na pewno móc... Na pewno coś jeszcze można zrobić z tym, nie? No już tutaj leci. Mordę jeża. Trudna misja. Dobra, dobra, wiemy. Prąd się kopnął, super. To będzie dobre. <laughs> Jego bokserki. Panterka. Oj, oj.
Ja nie wiem, co ja tutaj mogę jeszcze zrobić. On już tutaj leci. Jeden złoty sąsiad już jest. No to dobrze. Czy jeden wybuch złości? No, nie złoty sąsiad. To ja nie wiem. Może... Okej. <laughs> No dobra. Trzy pranki jeszcze, tak? Płytki mydlane. A, do rybek. Wszystko jasne. No ale jakbym miał ten worek na kurz odpiąć, nie? Tu coś jeszcze jest. No bez jaj. Zdążymy? Nie zdążymy. Chowamy się tutaj w takim razie. Co my tu jeszcze byśmy mogli sprankować? No ten kurz jeszcze się zbierze, tak? Ale po co nam łopatka i to?
<laughs> Jajko chyba można by było zrobić. Ej. Nie ma? Tak sobie teraz myślę, że kulki to ja powinienem był postawić tutaj, żeby on w ten odkurzacz rąbnął. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy mamy tutaj możliwość jeszcze czegokolwiek zrobienia. Ziemię można by było zgarnąć z tego kwiatka? I rozsypać tutaj? Patrzcie, no. Okej. A, na dywan. Ma to sens. Co ze szczypcami można by było zrobić? Nie wiem. Tutaj mamy jeden prank. Dobra, spróbujmy jeszcze na szybkości. Aha, no dobra. Wszystko jasne. Spoko. Dobra, mamy to. No i dobra. Myślałem, że pralkę bardziej niż suszarkę, no ale to szczegół. No i dostaliśmy po facjacie. Pierwszy raz. Dobrze. No i, moi drodzy... Oj, oj. <laughs> Pranie mu wybuchło w twarz. Spoko.
No i mamy zaliczony kolejny odcineczek. Lecimy do następnego. Szkoda, że w tym dostaliśmy po twarzy, no ale trudno się mówi. Czas na grilla. Nikogo chyba nie zdziwi fakt, że świnka zniknęła, a lodówka sąsiada jest pełna. O matko kochana. Grill już się pali, a sąsiad opycha się jednym stekiem za drugim. Oczywiście nie mogło zabraknąć butelki taniego wina. Grubas nie przewidział jednak wizyty Woody'ego, który ma dla niego kilka niespodzianek. Biedna świnka. W tym odcinku nie ma piwnicy. Klatka po biednej śwince. Okej, mam pineski. Czy mamy tutaj coś? Matko, ile tego mięcha. Zacisk. Mhm. Benzyna. Płyn do przyspieszania wzrostu. Okej. Pepper wrócił. O co chodzi? A gdzie się podział pieseł? A, okej. Rozumiem, że benzyną mamy nafaszerować, znaczy zamarynować mięso. Okej, skórka do banana. On idzie teraz jeść. Dlaczego Pepper znowu żyje? Czyżbym nie po kolei robił te odcinki? Mordę! Nie, no dobra, restartujemy w takim razie. Aceto balsamico. Może tak. Tutaj można by było benzyną chyba, nie? Nie? Okej. Pineski wiemy, gdzie podłożyć. <laughs> Wytrawne, co? Bardzo dobrze. Lecimy na górę. On bierze kolejny stek, tak? Gaśnicę też muszę było zabrać, ale to zaraz. Jeszcze 5 pranków tam zostało. Jeden mam już podłożony. Klaputki.
Jak to wygląda? Polewa. Mhm. Marynata. Podlewa roślinkę. I zmienia steka. Zjada tego, którego zebrał, a okej, wszystko jasne. Spoko. Co z tą gaśnicą możemy zrobić? Nic. Możemy. Auć. Mhm. Płyn do przyspieszania porostu. Benzyna do tamtego. A tutaj klapek? 1, 2, 3. Okej, steki musimy mu to wrzucić. No dobra. Klaputki do steków. Jestem ciekaw, jak to wyjdzie z tą roślinką. <laughs> No, dwa pranki naraz, super. Pięknie. <laughs> No i roślina niestety padła. Dobra, dawaj tego klapka tutaj. To jest ostatni prank, niestety. Musimy chwilę poczekać. No i wziął klapka. Wziął klapka, skubaniec. Nie wiem, jak można być tak ślepym i się nie zorientować, że się bierze klapka zamiast kawałka mięsa, no ale dobra. <laughs> W ogóle on jest hardcorem, zobaczcie, on będzie łapać stek gołą ręką, nie? Klaputek leży. O, to jeszcze chwilę poczekamy. A nie, teraz je klapka.
To za świnkę. Wstrętny sąsiedzie. <laughs> No i dobra, mamy kolejny odcinek zaliczony. No i moi drodzy, na tym chyba dzisiaj poprzestaniemy. Zostaną nam jeszcze 3 odcinki drugiego sezonu i jeszcze 2 sezony po 6 odcinków. Dajcie znać w komentarzach, czy byście chcieli nieco więcej odcinków na odcinek. Wiecie, o co chodzi. No, ja postaram się temu sprostać. Może byśmy sobie zrobili 3 te odcinki plus 6 tych odcinków w następnym odcinku, ale zobaczymy. To już zostawiam wam do zadecydowania w komentarzach. To co? Trzymajcie się i słyszymy się w kolejnym odcinku. Sąsiadów z Piekła Rodem oczywiście. Cześć!